No robota idzie. Kierownik na górze wyburza, ja dozoruję. Jeszcze trochę i niczego nie będzie. Yy, wyrówna się ziemię, posadzę kwiatki. Pięknie będzie. Do roboty. Uwaga, pierwszy wywiad po wyburzeniu jednej trzeciej dachu. Jak tam robota idzie?
Dzień dobry. Idzie, idzie gładko, idzie gładko, pół dachu nie ma, za godzinę nie będzie drugiej połowy, wiecha, wódka i do domu.
No i kończymy dzień drugi. Mieliśmy tylko blachę poukładać. Chyba się pośpieszyliśmy. Cholerka, poszły dwa piętra. Trzeba będzie znowu budować. No, robota idzie. Jak z płatka. Jeszcze chwila i w ogóle będziemy budować od nowa wszystko. A tam z tyłu nadjeżdża potwór. Koparka pięćset kilo udźwignie. No nieduża. Taki potworek. Ale coś tu zrobimy, o. Tam wszystkim pozdrawiam.
Robota wykonana, więc śnieg mógł spaść. Wszystko idealnie posprzątano, elegancko. Podpisaliśmy kontrakty nawet ze śniegiem. Zakładamy firmę rozwalającą domy. To jest pomysł.